Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt i zapraszam na czytanie ogólne z kart Tarota na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No to zaczynamy. Energia główna, as kielichów, co odchodzi do przeszłości, trójka kielichów i ósemka monet. Co nowego przyjdzie? As mieczy i ósemka mieczy. Jeszcze z tej talii weźmiemy kartę rady i będzie to szóstka buław. Teraz wezmę dwie karty na pracę i finanse, dwie karty na rodzinę i dwie karty na miłość i relacje. Praca i finanse dla bliźniąt na marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Siódemka kielichów i dziewiątka mieczy. Rodzina, księżyc i trójka kielichów. Miłość i relacje, pustelnik i as monet. Jeszcze jedna karta z wyroczni duchowych zwierząt. Słoń. Wyciągaj lekcje z przeszłości.
Energia, energia główna to as kielichów, czyli początki czegoś dobrego. Chodzi tu o początek czegoś, czegoś, co wzbudzi wasze emocje. Dla niektórych może to być nowa miłość, dla kogoś innego radość z pomagania komuś, kto tej pomocy potrzebuje. Może to być nowa znajomość, przyjaźń, bądź też pojednanie się z kimś, odnowienie jakiegoś kontaktu z przeszłości. Co odchodzi do przeszłości? Tu mamy trójkę kielichów i ósemkę monet. Czyli do przyszłości odchodzi radość z dobrze wykonanego działania, które wymagało dużo waszej pracy, skupienia na detalach, sumienności. Dla niektórych może to być zakończenie jakiegoś projektu, dla innych radość z zakończonej przeprowadzki, bądź też jakiegoś remontu. Co nadejdzie nowego? Tu mamy asa mieczy i ósemkę mieczy. Więc tak, przyjdą do Was nowe pomysły lub też znalezienie sposobu na rozwiązanie jakiegoś problemu związanego z czymś, przez co czujecie się bezsilni, ograniczeni w jakiś sposób. Może być też tak, że oczekujecie wsparcia od kogoś, stawiacie się w pozycji ofiary i czujecie się przez coś bezsilni, a wystarczy zacząć się komunikować, rozmawiać, żeby uzyskać to wsparcie i z tej pozycji wyjść. Praca i finanse. Tu mamy siódemkę kielichów i dziewiątkę mieczy. I tutaj niektórych z Was może czekać przygotowanie do rozmów, negocjacji, ponieważ macie kilka dróg do wyboru. Dla innych może to być dobra sytuacja zawodowa związana z pracą umysłową lub też działalnością twórczą. Rodzina. Księżyc i trójka kielichów. Księżyc pokazuje mm, nam na potrzebę szczerości, na przyjrzenie się, czy któryś z członków waszej rodziny nie czuje się samotny i zagubiony, przez co mógłby wpaść w nieodpowiednie towarzystwo lub po prostu zacząć no, imprezować, tak jak tu jest to pokazane. To połączenie może też wskazywać na tajemnicę y, związaną z jakąś osobą trzecią, bądź też jakimiś nałogami. Miłość i relacje. Tu mamy pustelnika i asa monet. I pokazuje nam to, że znajdujecie się w relacji, która opiera się głównie na współodczuwaniu i wzajemnym szacunku, w której miłość fizyczna nie istnieje, bądź też schodzi na dalszy plan. Odczuwacie w niej poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji, budujecie też razem wspólną przyszłość.
Karta rada to szóstka buław i ona radzi, żeby rozbudzić w sobie poczucie wdzięczności i podziękować dla tych osób, dzięki którym jesteście tu, gdzie jesteście. Wyrocznia duchowych zwierząt. Tu mamy słonia. Wyciągaj lekcje z przeszłości. Teraz to przeczytam. Przesłanie wyroczni. Choć często chcielibyśmy zostawić przeszłość daleko za sobą, słoń przypomina nam, że pamięć o niej jest ważna. Musimy szanować mądrość starszych, którzy przekazują nam tradycje, jakie stworzyli, by wyrazić naszą wzajemność, wzajemną łączność i szacunek dla całej społeczności. To, co było wcześniej, wyjaśnia to, czego doświadczamy dziś. Nie wolno nam zapomnieć o dziedzictwie siły i godności. Słoń przynosi ci wiadomość, że musisz uznać to, co było wcześniej i wyciągnąć z tego naukę. Wszyscy jesteśmy stworzeniami czerpiącymi z zasobów pamięci. Musimy rozmyślać o przeszłości, by wiedzieć, gdzie jesteśmy obecnie i dokąd zmierzamy. Historie o tym, czego doświadczałeś osobiście, historie zapisane w pamięci zbiorowej oraz historie Twoich relacji z innymi mogą być opowiadane na wiele różnych sposobów. Jaką historię Ty opowiesz? Duch słonia zachęca Cię, by Twoja historia poruszała w Tobie struny godności i potęgi, ponieważ sam siebie uhonorowałeś, decydując się wyciągnąć naukę ze swojej przeszłości. Duch raduje się Twoją chęcią do nauki i rozwoju. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego czytania i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam.